Witam was w pierwszym odcinku serii Gramy na Pingwin Packu. A dzisiaj ze mną jest
Bonjour.
Hejo!
Krzysiek i Jasiek. Może tak będzie prościej. No, dzisiaj wam pokażę kilka zmian, które zostały dodane do Pingwin Packa i będę grał teraz na serii Pingwin Pack. No, a więc przeszykowałem sobie takie mieczyki.
Czemu nie ma serii z zimą?
O, teraz w Pingwin Packu możecie zobaczyć na dole to U S T, ile ma uderzeń, a tutaj ile zadaje obrażeń.
Ba, mama, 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 o la la.
To jest słaby. No, a to jest piesek.
Fajnego masz skina, Jasiek.
E, pokażę wam, jak działa też na owcach.
Dzięki.
Zobaczcie, teraz możemy zobaczyć.
E, a nie.
Może tego użyję?
Czemu nie ma tej serii?
No, okej. No, o, na cyklopach. Nie, bo... No, do, do czego to służy?
Odpowiesz mi na pytanie.
To jest po prostu podstawka.
Jaś, Boże, Denis, odpowiesz mi na pytanie numer dwa?
Tak?
Yy, nie, zada- odpowiesz mi na pytanie, które było na pierwszym odcinku, a którego przypadkowo skasowałeś?
Tak, właśnie kiedy instalowaliśmy z Jaśkiem Pingwin Packa, to skasowały się wszystkie moje światy. Ni- niestety. Teraz od nowa będę wszystko.
Nie, nie skasowałem. Przecież masz zapisane.
E, ale ja je przypadkowo skasowałem razem z Minecraftem. Tak, Minecrafta sobie skasowałem też. Proszę teraz o wielkie brawa.
Brawo! Normalnie nie ma lepszej osoby.
Nasz kochany Krzysiek. No, a więc teraz wam pokażę, do czego jest ten crafting table.
Ja nie mogę, jeszcze trzy, dopiero trzynaście procent.
No to się długo się... Jasiek wstawia swój pierwszy filmik na YouTube i bardzo polecam jego kanał. A jak się twój kanał nazywa?
Tak, dopiero co zacząłem. Holy shit!
Co?
Tak, my też wiemy, co ojciec.
Szkie- Szkielet, szkielet, y, sz- szkielet, szkielet z, z, zenchantowaną z y, łukiem.
A więc tak, patrz. Bierzecie sobie... Bierzecie sobie co chcecie. Z na przykład macie dużo nieprzydatnych rzeczy. Chwilkę, ja sobie kilka takich wezmę. E, weźmiemy jeszcze to może.
Bawimy się
Ogień, to, to, takie.
o niebo
O i proszę. Wziąłem sobie teraz te rzeczy.
się.
I tutaj nam... Tak mało rzeczy. I tutaj nam pokazuje, jak je możemy zrobić. Z czego. Widzicie? Znika mi trochę.
A pokazać ci fajną sztuczkę, Denis?
E, nie widzę teraz twojego... O.
Nie, nie o to chodzi, mogę ci powiedzieć.
Teraz zostało też dodane takie coś, że jak na to klikniemy na przykład, Bo co się stało z moim ekwipunkiem?
Denis!
Tak, jak ekwipunek nam mi się... To... Tak, Krzysiek?
Chcę ci poka- pomogę ci powiedzieć fajną sztuczkę, co się robi.
Tak, opowiadaj, Krzysiek.
No więc tak. Mm, mm, em, weź crafting table.
Tak.
E, postaw go.
Tak.
Weź sobie e, ten, weź sobie jakieś rzeczy, które chcesz skraftować.
Tak.
Edzio!
I
Znalazłem Edka.
Poczekaj, Krzysiek.
bo, e,
Weźmiemy sobie jakieś lepsze rzeczy, żeby nam się przynajmniej dało coś z tego skraftować. O.
Siema, Edziu. A papa Edziu. O Jezu, jak mnie przestraszył.
O. O, widzicie ile nam... O. Widzicie ile nam od razu rzeczy wyskoczyło?
A papa Edziu.
e,
Pokażę
Papa Edziu.
chodzi.
wam, do czego to służy. To jest genialne. Prawda, genialne.
E, mogę dokończyć sztuczkę?
Poczekaj, Krzysiek.
A papa Edziu.
Proszę.
Zanim dokończę.
Życzę przyjemnych łomów.
To, to zadaje czterdzieści obrażeń.
Papa Edziu.
Tylko, kurde. Widzicie, że to się powoli ładuje.
Ej, masz coś do skraftowania?
O, widzicie?
Papa Edziu.
I teraz, poczekaj, Krzysiek, i teraz można sobie sprawdzić, ile użyć ma zbroja, albo jak cię, albo jak was chroni.
Ile nagrywasz teraz odcinek?
Nie wiem. Za chwilę się, tyle ile trzeba. A więc um, ten miecz zadaje nam sześć obrażeń i ma bardzo dużo użyć. A ta zbroja, za, zaraz dojdziemy do zbroi. No a więc teraz już doszliśmy do zbroi.
Papa.
Teraz zostały też takie lampki dodane. Jak się robi takie lampki?
Ja tak mam cały czas, więc nie przejmuj się.
No a więc tak dodamy. Wciskamy R. Nie ma?
Zaraz się wkurzę i coś rozwalę.
O, wciskamy R i możemy sobie zobaczyć, jakie rzeczy robi. U.
E, ale pokazać... E, patrz. Mogę ci coś pokazać?
Albo w tym ekwipunku jak klikniemy.
No, Denis!
Tak?
Czy ty mnie słuchasz? Weź sobie na przykład, y, patrz. Weź sobie na przykład y, dziewięć staków y, diamentów.
Tak?
Masz postawiony crafting table?
Niech się na końcu odcinka, okej? To jest taka zbroja.
No.
Moim zdaniem ta zbroja, no, dla chłopa... Chwilkę powyrzucam sobie te rzeczy.
To się dłużej zgrywa na YouTube niż się łączy te wszystkie fi- e, części.
No, dokładnie. Jasiek.
No dopiero szesnaście procent!
No, a więc jak można sobie takie coś wciśnij? To jest moim, y, chyba, no, pięk... moim zdaniem to jest piękne, bo z niebieskiego. No, a więc, ale jak zakładamy tą zbroję, to chwilka.
To nam się robi fioletowo. Proszę, jesteśmy fioletowi. Mi się nie podoba za bardzo fioletowa, ale mojemu tacie za to tak. No.
Ci Ukrainę.
E, dzięki tej e, zbroi można latać, tak słyszałem od kogoś.
Ode mnie.
Tak.
Od takiej białej z różkami. To nie jest ta, pewnie. Zobaczę na odcinku, czy to jest ta.
Z takiej białej na uszy.
Tak.
No dokładnie, coś takiego. Może być.
E, nie lata. Ło! Jest! Tylko jak się schodzi na dół! O, tak, czyli dobra. Dwa razy klikamy i możemy sobie latać, tak?
Ale to się nazywa Angelic, leg, e, Angeli, Angelic, chest, legs.
H, A, H, S. No.
E, po prostu wpisz an, Angelic.
I widzicie, że jak spadamy, to nie zadaje nam obrażeń. No, ko
Tadam!
Wpisz sobie Denis Angelic.
dziękuję, Krzysiek, za info. I teraz kolejna zbroja, zbroja żółta. Jak ją założymy, jesteśmy znowu fioletowi. Tak, a jakby inaczej. Nie wiem, chyba mamy jakiegoś laga w grze. I teraz ta zbroja. Ta zbroja jest ciekawa. Bo ją się robi z tych takich wylatujących ze ośmiornic, czy jak tam. Eee,
Atramentu.
no dokładnie. Teraz to ta zbroja z Relmaj, z Arelmite'a. Czyli wcisnę sobie R. E? Tylko
What the?
Cztery podłoże. Hej, hej i cały świat, cały świat, świat, świat.
mamy złe buty. Teraz sobie wciśniemy R. O! Widzicie, z żelaza i, Rel, i Arelmite'a. No, więc to jest ta zbroja. Tutaj wam wszystkie te ładnie zbroje pokazałem. Jeszcze jest e, taka zbroja. Ale ona też robi, że jesteśmy fioletowi, więc...
Dupa.
No, jeszcze jest taka zbroja. No ja dopiero się bawię w te Optifine, w takie tam. Dzisiaj zacząłem grać na modach. Dopiero mój pierwszy pack, modpack. Na chwilkę coś spróbuję. U, bardzo was przepraszam. No, to... Chwilkę.
Ale mam zimne ręce.
I, su- i się prześpimy. Ja nie lubię, kiedy mi się w odcinkach spawnią moby, naprawdę. W ogóle nie cierpię mobów. Ale jakbyście chcieli zobaczyć te moby z Pingwin Paka, Jasiek, dokończ za mnie, proszę. Jakie są moby z Pingwin Paka?
Odradzamy.
Cholernie trudne.
Dokładnie. A, jeszcze jest taki backpack. W tym, ten backpack, w tym backpack mamy dużo miejsca. Jak się robi taki backpack?
Bardzo cholernie trudnie.
Bardzo. Mogę dokończyć?
E, nie. Nie, się, nie chcę się słyszeć. A więc jak się robi ze skóry i z różnych barwników, a ten duży, po prostu się e, przepala tą, s- e, robi się tą skórę, a potem się przepala tą skórę.
Zajebiście trudne.
Utknąłem.
O, jak się to robi? A, to wypada nam z takiego jednego. No, a więc mi się wydaje, że wam pokazałem dość dużo rzeczy, bo nie chciałem naprawdę wam pokazywać, ile jest rzeczy w tym Pingwin Packu, bo byśmy się do jutra nie wyrobili.
Mogę ci, po, mogę ci pokazać w końcu tą sztuczkę, czy nie?
Poczekaj, Krzysiek. I teraz jeszcze pokażę na koniec wam, prawie na koniec, bo jeszcze Krzysiek chce pokazać, te e, takie. Nie wiem, jak się nazywają. No, a więc do nich potrzebne są naboje i strzelają bardzo daleko.
Fuck.
Coś takiego jak pistolet. Ten odejmuje osiem damage'ów. Ten dziewiętnaście. Ten różowy dwadzieścia dwa.
Rżo.
A ten dwadzieścia siedem. Ten trzydzieści. Okej, musimy znaleźć lepszy, inny obiekt już do badań. O. Ten jest... Fajne są te. Ten trzydzieści trzy, a ten już bardzo dużo.
Fuck, utknąłem.
Te cztery podłożę. Raz, dwa i rozwalę cały świat, cały świat.
Fuck.
Chyba z Krzyśkiem już nie będę nagrywał.
Fuck. Utknąłem.
Ej, co?
O, ten strzela. Ale ten odejmuje pięć.
Fuck. Utknąłem.
No. To co by wam jeszcze... A, na te naboje strzelają. A jeszcze nie wiem, do czego to jest. Okej, nie zdziwcie się. Uuu, jakie fajne! O, to jeszcze...
Fuck,
Ej,
To jeszcze na dodatek wam coś pokażę.
utknąłem.
teraz muszę iść. Dobrze.
Do czego to jest?
Jasne.
Uuu, trzydzieści pięć. To? czterdzieści jeden.
E, spróbowaliście wychować smocze jajo?
czterdzieści sześć. pięćdziesiąt jeden. E, chwilka, czy to strzela wełną?
Bo ja naprawdę nie umiem.
No, nasze ogniste.
Chłopaki.
O.
Denis?
Tak?
Mogę to w końcu pokazać?
Poczekaj, Krzysiek.
Może poka- powiedzieć ci, jak to zrobić?
Bawimy się grzecznie z cyklopami. O, coś wam z tym łukiem pokażę. Zobaczcie.
Denis, bo ja zaraz będę musiał iść.
Ja też właśnie.
Bardzo mi się ten łuk podoba. A! Ale niech nas spychają do jaskini, no papa. Tak na pożegnanie im ich
Creeper.
Denis.
pożegnam.
Creeper. Mnie atakuje.
No a więc Krzysiek, powiedz nam,
Ej, ja, ej, jak, od kiedy Creeper świeci?
Denis.
e, kiedy się go walnie. O, jeszcze wam coś pokażę. Zostało dodanych no, bardzo dużo nowych światów i teraz złoty deal. Tak?
Denis?
No,
O, ale od kiedy
Ja jestem
możesz, Krzysiek, pokazać,
mi świecą?
niewidzialny?
co mi jest potrzebne do tej sztuczki.
No dobra. E, po, weź se dziewięć e, staków ten.
Czego dziewięć staków?
Mm.
E, diaksów.
Czego dziewięć staków?
Walę się na wszystkie.
Diamentów.
Okej, diaksy bierzemy.
Johnny Rambo!
Dobrze mi nie wróży. Tak? No, diamentów.
Diamentów. Masz dziewięć staków?
Tak.
A ma, weź se, e, połóż crafting table.
Okej.
Na ziemi.
O, poczekaj, coś... A, jeszcze coś naszym widzom pokażę.
Ile slime body.
Czekaj, ja zaraz muszę iść.
A więc patrzcie na to. Tak, genialne, prawda? Ale żeby nam się to nie paliło. Genialne, prawda? Strzela piorunami.
Denis,
Tak, Krzysiek?
mogę ci pokazać to w końcu?
Tak.
No więc tak, położyłeś już crafting table.
Jeszcze um, wezmę sobie crafting. Tak.
Położyłeś już go.
Tak.
Teraz wziąłeś już te dziewięć staków y, dia- diamentów.
Tak.
Dobra, y, więc tak.
Mhm.
Y, wchodzisz do crafting table, naciskasz y, prawym przyciskiem crafting table i teraz y, weź znajdź w y, tym E, znaczy masz jak pewnie jak masz już włączony crafting, to powinno być z prawej strony te itemy.
Tak.
Znajdź blok diamentu,
E, to poczekaj. No, mam blok diamentu.
naciśnij, naciśnij na niego R.
No.
Tam powinien być z lewej, z, pra, z prawej lub z lewej strony znak zapytania.
E, nie ma.
Powinien być, no to coś źle zrobiłeś.
Poczekaj.
Powinien...
A może, może on ma chyba, e, nie ma recipe, tylko ma e, cheat mode.
Nie, nie mam cheat moda. Ja mogę sobie patrzeć, jak rzeczy można zrobić.
A, to może musisz mieć cheat może.
Widzowie potwierdzą, że ja nie cheatuję. Chyba potwierdzą. E,
Czekaj, no to naciśnij prawym przycisk.
poczekaj.
Nie, czekaj. Muszę options.
O, poczekaj, mam blok diamentu.
Pre.
Nie, Krzysiek nie ma.
Ja też zaraz
Masz.
Krzysiek, za, za ile kończysz?
Okej, kochani, m- musimy już kończyć, bo czas nagli. E, a więc tak, skończę sobie z wami i z moim mieczykiem kochanym. Kurde, nie pasuje nam do zbroi. Chwilka. Weźmiemy sobie pasujący mieczyk.
Krzysiek, za ile kończysz?
No za chwilę.
Kutnie, kutnie. Weźmiemy sobie pasujący mieczyk. O, ten jest fajny. dziewięć obrażeń. No, a więc tym tekstem się z wami koń kończę. E, koledzy się pożegnają.
Narka.
Jasiek się ładniej pożegna. Halo? Tak, Jasiek, bardzo ładne pożegnanie. Więc do następnego odcinka. Do zobaczenia. Cześć.